Piękna ulica Paniaga trzeciego maja.
Pokaż wszystkim ulicę, jaka jest piękna.
To proszę, pokazuję, jaki to jest nowoczesny deptak chodnik zrobiony. Cudowny. To jest najnowsza technika.
Troszkę klinka, troszkę gliny.
I wszystko gra. Miliony kosztowało.
Taki samochód, to są przewożone pieniążki. Chcesz zobaczyć? No to idź tam zobacz.
Aha, i jeszcze uczymy strzelać. Ekstra.
Tylko, tylko zawsze jak nie to tak.
O, teraz rybki można
W worku znajduje się dwa miliony złotych.
Łóż pan już tak.
To jest to, to tortur.
Dla dłużnika.
Nie zapłacił panu to ostatniej raty za telewizor.
O, pan Rusek.
O.
Tu są wyświetlane sztuki, a monety wchodzą się do woreczka. Monety mamy już policzone, teraz je sobie zrolujemy. I proszę sobie patrzeć na ten fragment maszyny. Tu będą monety układane w słupek po pięćdziesiąt sztuk, zawijane w papier i hak dolny i górny będą ten papier zabezpieczali, żeby monety się nie wysypywały.
Panie Rafał, to jest nasz cel.
Tam jest nasz cel. Idziemy tam.
Poczekaj, jeszcze niech młody sobie zrobi. Ale nad stołem proszę, żeby nie...
Tą linijką chłopak.
Mhm.
Ale ja proszę nie dotykać tego.
No to jak podsumujecie wizytę w N B P i sztabkę złota?
Brak komentarza.
<laughs> Nic nie powiem. Może do galerii wejdziemy? <laughs> Ja myślę, że do galerii to musimy wejść. Nie, no ja...
To jest piękne, to jest piękne.
Ja chyba zostanę malarzem jednak.
Cztery fale. Słuchaj, wracamy, robimy pięć fal i spróbujemy to tu sprzedać.
<laughs> Ej, no pomysł.
I to nawet będzie po kolei, bo patrz, cztery fale i tu będzie...
Piąta fala.
No. Nie, to jest piękne.
Ja myślę, że wczoraj byśmy mogli stworzyć sztukę taką.
Spokojnie. Patrz, krajobraz z chłopakiem, to jest piękne.
Gdzie jest chłopak, ja się pytam.
To nie ma znaczenia.
<laughs>
Tam, gdzie sobie wyobrazisz. To jest piękne.
Okej.
Tu?
Tu łyżkę ktoś chyba przyczepił.
To jest pracownia. No, coś wspaniałego, tak.
A, czyli na płycie.
I łyżka wskazuje, że to jest pracownia.
No, wyjątek.
Czekaj.
Podobno jak pracownia, ale jednak nie to samo.
Nie. A tu są samoloty. Jakieś chyba. Powiem wam, że piękny jest ten. To jest, to już jest finalny efekt, tak?
Tak, łącznie z tą wizerunką.
Ale patrz, jak idealnie są ułożone te płyty. I wcale nie pękają. Kurwa, to naprawdę było warte tych pieniędzy. To naprawdę było warte tych pieniędzy. Jest pięknie. <laughs> Można tam zajrzeć. <laughs> Może nie wpadnie. Oho, ho, to jeszcze trochę jest. Pełne było? Pełne było? Nie. Jaka dobra ta zupa.
Od prezydenta.
Od prezydenta naszego.
Tam jest kawa?
Piętnastka, czyli co?
Proszę Państwa, na zakończenie mm, chcieliśmy z Jankiem, a szczególnie Janek będzie czytał, a ja go namówiłem do tego, żebyśmy przeczytali mm, fragment książki, jak sto lat temu dzwonnik z wieży farnej patrzył na ulicę Pańską, na ulicę trzeciego maja.
O, mi się pan...
Odwrócił wzrok od ptaków. W dole rozciągała się ulica Trzeciego Maja, którą miłował najbardziej. Bo była to ulica, jakby ją sam Pan Bóg jasną farbą okrasił od stóp wieży aż po dom burmistrza, gdzie przechodziła w ulicę Zamkową, a dalej na łeb i szyję z górki obok murów zamku Powisłok, gdzie czasem zapędza się nasza paniaga, potrafi odbić się sumieniem miasta w rybich łuskach, jak w srebrnych lusterkach i płynąć, nie wiedzieć gdzie i za czym. Jak panna. Jak panna na wiosnę, kiedy lody puszczą, póki ją kto za zakolem rzeki nie zawróci i nie wskaże, którędy jej do domu droga.
Fajnie czytać.
Z wieży farnej, rozmyślał dzwonnik, wszystko widzisz, wszystko prześwietlisz. Jak nie okiem i rozumem, to duszą, bo któż inny, tylko my, ja i ta wieża, że o dzwonach i krzyżu nie wspomnę, po którym Archanioł Michał się wspina, myśmy tu największą zwierzchnością i trybunałem. Bo z tej perspektywy to i proboszcz, i pan burmistrz, jego gruba żonka, czy to rude ladaco, któremu burmistrz mieszkanko, o, w tych okienkach naprzeciw składu kolonialnego wynajął, a nawet i sam cesarz. Tak, sam jaśnie pan nasz umiłowany. Oni wszyscy z tej wysokości, o ty ci, maluteńcy, żebyś ich do górnej kieszonki w marynarce wsadził i przyklepał jak chusteczkę przed balem.
Dzwonnik wyciągnął z wewnętrznej kieszeni płaszcza płaską flaszkę oprawioną w grubą skórę z napisem Daszbur. No i łyknął. Lubię tak patrzeć w ulicę z wysokości, powiedział na głos, bo człowiek jest jak gołąb. Taki gołąb to lata cały dzień po rynku, szuka nie wiedzieć czego, zagląda to tu, to tam, a później siada gdzieś pod okapem albo i na tej mojej wieży i gapi się przed siebie. I tak sobie w tej ptasiej główce kombinuje, że po prawdzie to dopiero teraz frunie mu się najlepiej, gdy już tak sobie siedzi i patrzy wzdłuż ulicy. Latanie wcale nie polega na tym, co ze skrzydłami wyprawiasz przez dzień Boży, jak kręcisz nimi w powietrzu, jak stroszysz pióra z byle powodu, ale czy czujesz w nich zapach i moc wiatru? Gdy tak już siedzisz nieruchomo wieczorem i patrzysz samotnie spod przymkniętych powiek w ulicę Pańską, nie o latanie w życiu chodzi, a o tę moc, co jest jak muzyka wiatru, i o to, że gdy zapragniesz, możesz wyprostować skrzydła i lecieć, chociaż i z drugiej strony tylko nie lecąc dolecisz, gdzie ci żywnie podoba, i tego jednego nikt na tym Bożym świecie, tego jednego nie może ci zabrać. Dziękuję Państwu.
Dobrze.
No jest tu bardzo fajnie, jest tu jak zwykle.
Tak.
Chodziliśmy teraz.
Powszedniało nam, proszę Państwa.